Elo, elo i witam was na moim kanale, ja, Marcinex. E, dajcie w górę, z kanałem za dajcie w górę. Widzowie, dzisiaj gramy w Roblox Super Brookhaven, naszą serię właśnie. I to jest chyba trzynasty odcinek. O! Mój zielony, mój ulubiony kolor. Ach, widzą, ach, ale mój ulubiony kolor. A, mój ulubiony kolor. Zieloniutki. Ach, drzewo zielone. O nie, widzowie, a spooky. Widzieliście, co się stało, widzowie? Widzieliście? Ja lubię zielony, chyba w dzisiejszym odcinku będą objawy pierwsze z... Wiecie czym? Wiecie czym? Z Greenem. W poprzednim odcinku wiecie, że zmieniłem się w Greena. Ale to jest ekscytujące, widzowie, no. Pewnie teraz bez sensu. Widzowie. Żebym nie miał żadnych objawów. W kolejnym odcinku będziemy szukać o... o... <coughs> O, jeszcze po tym soczku mi kasznęło. Widzowie, tamten sok był zły. Tam mam w szafce te wskazówki z Gabi, ale widzicie, co w tym czasie się stało. Zamieniłem się w Green z Rainbow Friends. Musimy coś z tym zrobić, widzowie. Ble, brązowy mój nielubiony kolor. Ble, ble. O nie, widzowie, ja tylko lubię zielony. O nie, będzie mógł być taki objaw, że będę miał zamknięte oczy jako Green. Nie będę nic widział. O nie, widzowie, też może być ten objaw. Ale pewnie z autami nie mam takiego objawu. Ble, ja chcę zielony. Tak, widzowie, ja nie mogę się powstrzymać. Lubię zielony kolor. O, widzowie, widzicie, co się dzieje. Muszę teraz zielonym motocyklem jechać. O, teraz czuję w swoim ciele, że, ma, że lubię zielony. O, zielony. No dobra, o, widzowie, widzicie, co się dzieje. Problem, problem. Żebym się tym bardziej nie zmienił. Chyba muszę po lody iść. Lody, bo może lody na ochłodzenie, na, na strach. Żebym się nie stał zły, bo może być tak, że, że już niedługo będzie tak, bo pół Green jest za, z ten i może być tak, że widzowie w dzisiejszym odcinku Green też będzie mówił do was. Jako ja. Tylko boję się, że będę miał zamknięte oczy. Ble, ten kolor. O nie, widzowie. Dzień dobry. Proszę ten, ha, ha, ha. Mój ulubiony kolor. No nie, widzowie, jeszcze wziąłem lola tego z greenem, no. Pierwsza objawa, żeby drugiej objawy jeszcze nie było. No widzowie, te objawy mnie denerwują. Pójdę na basen.
Coś się stało, nie wiem co. Że chyba przeze mnie tak. Widzowie, lecimy. A, juhu! Brze, ble! Woda, ble, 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 widzowie, ble, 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 ble. Tak, mój ulubiony kolor to jest zielony, widzowie. Wahaha. O nie, widzowie. Ahaha. Do kieszeni loda, powinienem nie do kieszeni, widzowie. A jak będę potem rabował bank, co to będzie za odcinek? Co to będzie ten trzynasty odcinek? No chyba czternasty, czternasty, trzynasty, czternasty. No co to? O. O. Mm. Mm. O. A. Jest, udało się. Nie wiem, co tak be- dzieje się. Aż żebym nie miał więcej objaw. O nie. Źle się czuję. Jakbym miał zakryte oczy. Wi- o nie. Widzowie, ja nic nie widzę. Widzowie. Dalej się źle czuję. Ech, ale nie umieram. Ja nic nie widzę, widzowie. Gdzie ja jestem? Widzowie, gdzie ja jestem? Powiedzcie. No chyba jestem przy tej fontannie. Ja nic nie widzę, widzowie. A. Ech. Widzowie, ja nic nie widzę. A, poczekajcie. Muszę wyczuć swoim węchem. Jest. I... Jest! Udało się. Tu nic nie widzę, widzowie. A, a, chyba coś mi się dzieje. A, a.
O, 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 o. A. O. <laughs> To ja! Green z Rainbow Friends. Nie widzę nic, ale ja wąchem. Wywącham wszystkich. Węchem przejmę ciało Marcineksa. Ua, ha, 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 ha. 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 A nie, dlaczego nic nie widzę? Ale węchem muszę. Muszę zespałnić auto. Idę okradnąć bank. To jest... O mój... Czuję mój o, zielony kolor. O. Ja nic nie widzę. Au, u, au, o, au. Ja chodzę. Czy ja, widzowie, chodzę dobrze? Nie wydaje mi się. Zawsze mam pod ręką coś takiego jak na przykład wotek. A. A ja nic nie widzę, ale dam sobie radę węchem. A ja nic nie widzę. Czy ja dobrze robię, widzowie? Jako green? A. A, ja nic nie widzę. A. A.
Ale cię szlak.
A. No kurde, ja nic nie widzę. Ej. Za długo tu byłem. Mi się już znudziło to okradanie banku. Ja nie wiem, komuś wysadził domek. Ech, taki wściekły jestem. A ja nic nie widzę przecież. O nie. Tak ja mam jeździć. Au, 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 au. Nie wiem, o, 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 au, au. O nie. A, zamieniam się, e, e, e. A, o nie, Marcinek, spop. E. Nie, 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 a, a, e, e, e. O, e, u, e, u, e, u. E, e, e. E, widzowie, widzowie, jestem z wami. Chyba to będzie już koniec naszego odcinka. Muszę się chyba teleportować, przepraszam. I muszę chyba teraz popłynąć. Nie wiem, czy ja dobrze płynę, widzowie. Nie wiem. Zamkniętymi oczami płynę. Cały czas prosto, widzowie. Nie wiem, czy ja płynę dobrze. Yy, o nie, ten green mnie zapanował, widzowie. Dobra, widzowie, to ja się z wami żegnam. Nie, widzicie, mam zamknięte oczy, nie mogę nic zrobić. Dobrze. No to to już jest, widzowie, koniec odcinka. No to pa, pa. Pójdziemy, zobaczymy, co w kolejnym odcinku, jakie, jak nam się uda zrobić, żebyśmy odblokowali, żebyśmy uratowali siebie. To już jest koniec odcinka, no to pa, pa. Pa!